Beat, make me this, break me up, break me down. Magic beat, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat. Oh, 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 yeah, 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 oh, oh, yeah, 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 oh, yeah, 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 yeah.
Zaczynamy robić.
Jeszcze ciasteczka nie są gotowe za chwilę.
Rozmawiamy. No.
Może się coś dla mnie.
Dobra, ale ona, Petka chce coś nam powiedzieć.
No co?
Może zrobimy ciastka?
Oki, pokażemy im, jak się robi te ciasteczka.
O, zobacz, pokaż mi.
No weź kopyta z naszej kamery. Mogę go walnąć, please?
Tak, oczywiście, że
Bo mnie już to wszystko denerwuje. Przepraszamy.
Dobra, przestańcie się bić.
Przepraszamy.
Teraz czas już na przepis.
Oki, to zrobimy potem ciastka.
Dodajemy mąkę i jajka. A do tego masło i cukier. To ja pójdę po składniki.
Dobra, ja idę z nią, żeby
Jest miska.
Takie same ciasteczka.
nie, pójdę z nią, żeby nie zrobiła nic głupiego.
Już mam jajka. I teraz pójdę po resztę, tylko że niestety
A ta miseczka, co tu jest? Chwila, mogę sobie wszyscy czytać? Spraw sobie kilka butelek po bębni po nich niczym safir duo.
już zaraz muszę pójść po
To są jajka? Jakieś złote takie jajka. A, bo to są jajka drożdżowe. No właśnie, musicie wziąć jajka drożdżowe. Nie wiem skąd wy je wytrzaśniecie, ale muszą być jajka drożdżowe.
No. Tak jasne. Tylko że no, mogą być trochę większe.
Dobrze,
Bo my to jesteśmy takie mini, mini, mini stworki, dlatego wiecie.
No.
ja mam tu mąkę!
Dlatego idę po zakupy.
Gdzie mam mąkę w
A!
To
tym domu?
taką torbę sobie kupcie, ona jest zajebista. Tak. Nie no, jeszcze
Niestety, że mogę mąkę, chyba będziemy musieli nie nagrywać programu.
Nie ma mąki!
Idę kupić.
Nie ma mąki! Nie ma mąki! Robię cięcie, bo nie ma mąki.
Dobra, my też robimy cięcie, pa.
No chwila, robię cięcie, mąki nie ma. Wracamy po przerwie.
Trochę jedliśmy tych ciastek.
Te, które już dawno upiekliśmy, ale teraz wam pokażemy, jak je upiec. Kolej ciastek.
Idę po przepis.
No i
I znowu ja będę czytać.
Musimy wziąć.
jest to, bo jest to jedno ciastko.
No.
Są potrzebne do tego jajka. A! Jajka.
I to jest
Cukier. Mąka. I oczywiście.
Szymanowska oczywiście, bo inaczej obrzydliwy.
I jeszcze takie specjalne środki.
Jejku, Jajku.
Ja tak jadłem.
Jak one się nazywały? A, spulchniające. Środki spulchniające. Dobra.
Niestety połowa z nas nie wie.
Są środki spulchniające. Teraz wszystko czas zacząć robić.
No dobra.
Przynoszę miseczkę. Jajko.
Przepraszam.
Czuję, że chyba potrzebujemy większej miseczki.
Oh my god, co?
Dobrze, weźmiemy mniejsze jajka. Już stłuczone. Stłukę mniejsze jajka. Ech.
A czy nam się tu mieści nasza mąka i cukier?
Ach, jest.
Wiesz, że ty nic nie zdałaś.
I teraz jeszcze tylko mąka.
Będzie.
Mąka.
Wysypało ci się
I teraz cukier.
Co ty robisz?
Nie tak dużo.
Co?
Teraz idę po łyżkę.
Okej, a może to trochę takie rozsmarować to troszkę. No co ty robisz kopytem? Ja tego nie będę jeść, jak ty kopytem to dotykasz. Ja cała w mące jestem pomocy ludzie, ale gigantyczna łycha.
Dobra, możemy wziąć dzięki.
Gigantyczna łyżka. A teraz idę to zanieść do piekarnika. A wy zobaczcie trochę widzów.
Jasne. Czekaj, bo ja... Dobra. A więc...
A więc przyniosę jajka. Może się przydadzą.
Nie, tylko nie jajka, wiesz, one są...
Mogę wziąć kamerę do piekarnika?
No jasne. O mój Boże, a to co się stało?
To mi się trochę obudziłam. Chodźmy.
Czekajcie, zrobimy cięcie, a nagle za chwilę wrócimy.
I teraz czas to zanieść do piekarnika. O, gdzie ja to wcisnę? <laughs> Dobrze, ustawiłam czas na pół godziny. Teraz możemy już iść. Ach, no to...
O, chyba już było.
O już. Idę po ciastka. Proszę, oto wasze ciastka.
No.
Już zjadłeś? Ach, przepyszne te ciastka.
To nie?
Zapraszamy do następnego odcinka, jak będziemy gotować tym razem jeszcze inne wspaniałe, pyszne smakołyki.
Cześć, papa.